Hej, dzień dobry moi drodzy. Dzisiaj taki nietypowy odcinek, w zasadzie to już po samym tytule będziecie wiedzieli, o co chodzi. Mianowicie tak zarysuję wam, co tutaj się zdarzyło. I specjalnie też odpaliłem ULQ, żebyście widzieli dokładnie, co można widzieć z perspektywy tej osoby, która właśnie cheatuje. Żeby tak nie było niedopowiedziane, że najwyższa grafika, może mniej było widoczne. Ale tak, no gram sobie, staram się blokować te nowe pojazdy, idzie dobrze, czasami idzie kiepsko, czasami. I w tej bitwie dostałem strzał z ponad 5 kilometrów, który mnie dość zainteresował, bo trafiono mnie z czołgu, który urwał mi element w samolocie. Sprawdziłem sobie pewną osobę. Jest to ten jegomość, który... Na razie pauzuję. Który ma 33 level, ma Panterę 2. Większość jego bitew jest rozegrana na trybie arcade'owym, gdzie statystyki są dość normalne. Ale po przełączeniu na realistyka coś tu nie gra. Osoba, która przeszła z arcade'a na realistyka, nagle ma statystyki za duże. I idzie niekiedy zobaczyć na przykład po tej maszynie, że to konto było grane przez kogoś dawno temu, bo kiedyś Wirbel miał przebicie tam 64 mm i niszczył masę czołgów, teraz nie ma szans, żeby cokolwiek niszczył. Postanowiłem sprawdzić, jest to powtórka serwerowa. Ma ona lekkie desynchro z kamerą obserwatora a celownikiem, mianowicie gdzie indziej czasami potrafi patrzeć kamera obserwatora, gdzie tutaj gdzie jak patrzymy, gdzie indziej celownik. Ale jak sobie podejrzałem, jak ten jegomość strzela, oj to mamy, złapałem cheatera z aimbotem, popatrzcie moi drodzy. Tu mamy obszar. Dobra, mamy Horiego. Czemu ta osoba nie celuje do Horiego, którego od razu widać, tylko celuje tu? Na szczęście pocisk nie trafił, ale... Uwaga. Nic nie widać. Nie da się tutaj zobaczyć. Ja jeszcze wezmę, zrobię tak, żeby zobaczyć, jak ten Hori wygląda to z jego perspektywy. Wy to widzicie. Tu jest budowla. Więc tym bardziej tutaj za dużo nie widać. Trafienie. Ten typ trafił już pierwszego gracza zza drzew, który jednocześnie wyjechał zza konstrukcji.
Nie było najmniejszej szansy, by w ogóle go widział i by miał jakąkolwiek szansę na trafienie go. I tu zmienia cel. Na następny pojazd. Hellcat zniszczony. Czyli mamy już dwa strzały z perfidnym wallhackiem. Ja dam linka do tej powtórki. Tutaj się wyświetli pełny nick z ID tej osoby, bo to ID się nie zmienia, jak ktoś będzie próbował zmienić nick, więc jak dodatkowo sami go zgłosicie przez to, to jest większa szansa, że szybciej taka osoba zniknie, bo takie typy niszczą grę. Tutaj się zbugowało z nickiem tego bulldoga, on jest po przeciwnej stronie, na minimapie to widać. Ale dosłownie. Prawdopodobnie to konto nawet nie należy do tego gościa, tylko zostało albo skradzione, albo kupione. Tak czy inaczej. I już czwarty pojazd zniszczony, którego nie widać. On tutaj teraz będzie się przemieszczał. O. I od tego momentu ja zacząłem szukać, bo on właśnie zdjął typa, który stał przy mnie. Nie ma szans, by go widział. Nie ma najmniejszej szansy. On z jakiegoś powodu wie też, kto mniej więcej za jakim obiektem się znajduje. Więc nie dość, że ma aimbota, to prawdopodobnie wallhacka. Bo najbardziej to widać po tym celowniku. Tutaj jak samolot będzie przelatywał. Zobaczcie, coś się tu buguje z celownikiem. I celownik podążał za samolotem. Plus tu kamera się zaczęła tak bugować. Więc najprawdopodobniej miała problem z odczytem. Plus tutaj dźwięk nagle jest inny. Tu będzie pewno... Bo ten gość zniszczył 8 jednostek. Co on tutaj było? To chyba teraz będzie celował w tego Japońca, bo po tej stronie nikt więcej. Ale próbuje celować we mnie. Próbuje celować we mnie. Ja go szukałem po tym terenie na prawo, myśląc, że on gdzieś tam się znajduje. No. T26-5 rozwalony. Zerowa szansa. Jakby on był tutaj bardziej na lewo, spoko. Normalna pozycja, dałoby się zobaczyć. Drzewo by tutaj było jakieś pościnane czy coś, spoko, ale widać tutaj, że to jest wszystko zasłonięte. On tutaj jeszcze kogoś zdejmie w tym momencie, bo on jeszcze tutaj powinien chyba jednego, tak, tego Type'a 99. Kolejny strzał bez możliwości jakiegokolwiek trafienia. Bez zobaczenia, znaczy się, nie bez możliwości trafienia, bez zobaczenia celu. Tutaj się coś, parametry popsuły.
Dobra, ja tutaj wezmę już to przyspieszę, bo w tym momencie on już tak do nikogo mniej więcej nie strzelał. Ja jeszcze... Nie, on strzelił jeszcze do jednego typa pod koniec i do mnie. A i ten gracz przez to, że strzelił do mnie, to wpakował się na minę, bo nie dość, że stanie się sławny na YouTubie, to jeszcze raporty pójdą i to masowe. Tylko gdzie on tutaj jeszcze dookoła strzelił? Specjalnie staram się pilnować, bo widzicie, jak ten jego celownik dziwnie lata. Tutaj ma cel, poszedł. No tutaj akurat nic nie ma. Normalny gracz już dawno temu by pojechał, po prostu uznałby, że stąd się nie da strzelać. Ale osoba, która ma wszystko pousuwane, nie potrzebuje. No, gość się zaczął nudzić, więc zaczyna strzelać do swoich. To jest jeszcze największą głupotą, bo gdyby paru innych tutaj ludzi się zainteresowało dodatkowo, co do nich strzela i dlaczego, jak ten typ widzi, raczej poszłoby sporo raportów z jednej bitwy. Bo tutaj kolejny strzał w T-44 jest. I tu już będzie finisher. Chyba? Nie, T-44 ktoś inny rozwalił. Nie, on tego bulldoga tu rozwali. A, przypomniało mi się. Do T-44 on tylko został trafiony. Ja. A zaraz wam pokażę, co mnie skłoniło. Bo to będzie bardzo dobrze widoczne. Bo ja lecę sobie samolotem. No i każdy, co chce celować do samolotu, próbować trafić i tak dalej. No szansa na trafienie jest znikoma. Problem jest taki, że zawsze jak ja wracam samolotem na lotnisko, ja patrzę się do tyłu, by zobaczyć, czy nie ma gdzieś samolotów, pelotki jakieś nie nawalają. I co zauważyłem? Widzicie tutaj to przy myszce? Takie światełko lecące w moją stronę. Postanowiłem nie zmieniać kursu, bo coś mi tu nie grało. Dobrze, że go nie zmieniłem. I uwaga, gość odpali drugi strzał. Ja tutaj przełączę się na tę kamerę. I widać to światełko lecące. I znów byłoby blisko, gdyby nie to, że zacząłem specjalnie lecieć trochę inaczej. Dodatkowo, jakby ktoś się zastanawiał, czy to jakieś przypadkowe pociski i tak dalej mogłyby być. Zawsze są wymodelowane. Pociski są wymodelowane, więc wiadomo, że to pocisk czołgowy. Poza tym jeszcze widać, że to typ strzela. Więc no.
Kolega perfidnie wpakował się na minę. Szkoda będzie Pantery 2, no ale cóż. Odpalił się po raz pierwszy, albo po raz któryś, ale zdecydowanie mam nadzieję, że po raz ostatni. Co, on jeszcze do mnie tam raz strzelił? Tego ostatniego strzału to akurat nie widziałem. Dawaj mi tutaj tą kamerę. Ta. Kolejna próba. 3 próby strzału. No, zakończyło się to dla niego źle. Gdzie to mniej więcej leciało, jak ja lecę? No, bo kurs był zmieniany, to poszło całkowicie gdzie indziej. Więc zachęcam was jednocześnie, żeby pozbyć się takiego pasożyta, więc macie link do tej powtórki w opisie, w komentarzu, podany jest nick oraz ID tego typa. Najskuteczniejsze zgłaszanie jest oczywiście przez zalogowaną stronę War Thundera Replays i tam dokładnie podajecie. Podajcie, że to jest od 2 minuty 10 sekundy i to w zasadzie wystarczy, bo przez całą rozgrywkę widać tego gościa. To tyle. Ja wracam do odblokowywania nowych maszyn i mam nadzieję, że tym razem bez takich typów. Trzymajcie się. Na razie.